Słowo życia.
Agnieszka Skrzypczyk-Plaza i ksiądz arcybiskup Andrzej Przybylski. Witamy się z Państwem serdecznie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Weszliśmy już w przeżywanie okresu zwykłego w liturgii, a w Ewangelii słyszymy dziś tekst po chrzcie Jezusa w Jordanie. Tym razem jest to fragment Ewangelii według świętego Jana. Posłuchajmy.
Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym.
Chrzest Jezusa i scena po chrzcie Jezusa, tak możemy powiedzieć. Widzimy w tym fragmencie Ewangelii, jakie świadectwo Jezusie daje Jan Chrzciciel. Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. I to jest piękne w tym fragmencie, że Jan zna swoje miejsce. Jest po to, by wskazywać na Jezusa, a nie koncentrować na sobie. A mam wrażenie, że w dzisiejszym świecie wielu jest takich, którzy zamiast na Jezusie, no niestety, koncentrują na sobie.
Myślę, że dlatego, że właśnie zapominamy, kim ten Jezus jest tak naprawdę i pewnie o to chodzi Janowi, bo wiemy, że przecież Jana Chrzciciela chcą nazwać jakimś przywódcą. Niektórzy mówią, że może to jest ten wyczekiwany Mesjasz. I to jest to pytanie najbardziej zasadnicze w każdym momencie naszego życia i wiary. Tak naprawdę, kim jest dla mnie ten Jezus, w którego wierzę? I to pytanie jest ważne też w tym okresie, w którym jesteśmy i w którym właśnie czytamy tę Ewangelię. Jesteśmy w okresie zwykłym, jeszcze w naszych kościołach widzimy Dzieciątko Jezus, stajenkę, żłóbki i możemy sprowadzić religię właśnie do takiego klimaciku, Pana Jezusa do takiego małego dzieciątka, bardzo miłego, sympatycznego, całą wiarę do świąt i tak dalej. A tu już widzimy właśnie i nie tylko dorosłego Jezusa, ale przy okazji Chrztu Świętego, tego progowego, najważniejszego momentu, Jan, ale nie tylko Jan, bo za chwilę Jan się posłuży też świadectwem samego Ducha Świętego, powie, kim ten Jezus jest, że to małe dzieciątko, które akurat w tej Ewangelii już jest dużym mężczyzną, To jest naprawdę ten zapowiadany Mesjasz. To jest naprawdę ten, na który ludzie i Starego Testamentu i pewnie my ciągle oczekujemy i Jan daje takie właśnie świadectwo. Popatrzcie, to jest Baranek Boży, to jest ten, na którego czekamy i oczywiście On mnie przewyższył godnością. To jest rzeczywiście to, to, ta odpowiedź, bo, bo za nią, jeśli ja powiem i uświadomię sobie, kim dla mnie jest Jezus, że jest Mesjaszem Panem, że jest posłańcem Bożym, że jest prawdziwym Synem Boga, Bogiem Wszechmogącym, no to wtedy ja znajdę swoje miejsce wobec Pana Boga. Bo On mnie zawsze przewyższy godnością, bo wtedy tak jak Jan wyznam, że tak naprawdę ja jestem tylko stworzonym, grzesznym człowiekiem, a ten jest tym wy- wyczekiwanym Mesjaszem. I to pytanie wydaje mi się zawsze być na, na pierwszym miejscu w ogóle we wszystkich dyskusjach o wierze, o jakichś szczegółowych problemach wiary. Kim jest dla mnie Pan Jezus? A kim ja jestem wobec Niego? I, i to próbuje wyjaśnić Jan.
Czytamy w Ewangelii, ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym, tak mówi Jan. Dawanie świadectwa o Jezusie to jest nasza misja, nasze zadanie. To też może być nasze postanowienie na nowy rok, ale jak dawać świadectwo, żeby ono było skuteczne, żeby było autentyczne, żeby docierało? Jak uchronić się od bycia bardziej na świeczniku właśnie niż sam Bóg?
My tu w Katowicach dobrze znamy sługę Bożego Franciszka Blachnickiego. On często młodzieży o tym mówił, że żeby świadczyć, to trzeba najpierw doświadczyć. I być może my mamy kłopoty ze świadectwem, właśnie dlatego, że bardzo często nie doświadczyliśmy tego, kim naprawdę jest Pan Bóg. I dlatego w tej rozmowie zaczęliśmy, Jan zaczął, nie tylko my, żeby sobie samemu, wszystkim tym, którzy go próbują podziwiać, którzy nawet za Janem idą, chcę powiedzieć, na mnie nie patrzcie, bo się zawiedziecie. Patrzcie na Jezusa. Ale On może takie świadectwo dać, dlatego że On przez swoją ascezę, przez swoją modlitwę usłyszał Boga, który go do tego przygotował, bo właśnie Jan się jakby opiera w tym świadectwie na jakimś osobistym doświadczeniu i przekonaniu, które dostał od Boga. Najpierw mówi o, o kimś, o tym, który, który mu powiedział o tym, że ten to będzie Baranek Boży. I takim znakiem kolejnym tego, tego doświadczenia, by świadczyć, jest właśnie świadectwo tego, że nad tym Jezusem Jan ma zobaczyć Ducha Świętego, jak gołębicę zstępującego. I, i pewnie to jest źródło. My nie umiemy świadczyć i nie będziemy świadczyć, jak nie doświadczymy, a nawet jak czasem próbujemy świadczyć o Jezusie, a nie mamy tego osobistego doświadczenia i relacji z Bogiem i tego żywego, głębokiego przekonania, że ten Jezus to nie jest tylko figurka gipsowa w żłóbku, ale to jest prawdziwy, wszechmogący Syn Boży, nad którym Jan zresztą widzi Ducha Świętego, a ten Duch Święty jakby pokazuje tę, tę boską moc Jezusa.
Jan też wypowiada takie słowa: przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby On się objawił Izraelowi. Czyli możemy powiedzieć, że Jan zna swoje powołanie, swoją misję, a my często, myślę, czujemy się zagubieni, kiedy mamy coś rozeznawać, podjąć jakąś ważną decyzję. A Jan jest, by On, Jezus, właśnie był tutaj w świecie, więc nasze powołanie jest po to, aby Jezus był w świecie bardziej, żeby było go więcej.
To oczywiście, że tak, żeby objawiać Jezusa, bo, bo Jezus po to przyszedł, żeby objawić też Ojca, całą prawdę Boga. Bo zobaczmy, że w tym tekście, to jest kolejny tekst w Ewangelii, który jest takim te- tekstem trynitarnym. Tu w tym tekście widzimy jakieś trzy boskie osoby. Jezusa oczywiście, tego Syna Jednorodzonego. Jan mówi o kimś, czyli o Bogu, który mu objawia tę prawdę o, o Baranku Bożym. No i mówi, że takim jakby uwiarygodnieniem tej godności boskiej Jezusa jest ten Duch Święty, czyli trzecia osoba boska. Ale kiedy Jan rozróżnia między chrztem, którym on chrzci, czyli wodą z Jordanu, i mówi, ale po mnie przyjdzie ktoś, kto po, może czasem pod tym samym znakiem, ale temu zwykłemu znakowi da moc. I to jest też nasze podejście, pewnie też i doświadczenie sakramentów, i też świadectwa, że my oczywiście świadczymy ludzkimi słowami, świadczymy ludzkimi gestami, idziemy do sakramentów i, i to, co, co widzimy, to widzimy tylko jakieś zwykłe, proste znaki. Jan chce to powiedzieć, ten mój chrzest, chrzest z wody, kiedy was polewa wodą, to jest tylko znak. Gdyby pod tym znakiem nie było Jezusa, gdyby ktoś tylko przyjął tę wodę dla zwyczaju, dla zewnętrznego znaku, a tak naprawdę nie zauważył pod tym znakiem Boga w Trójcy Świętej jedynego, Jezusa, na którego zstępuje Duch Święty, to się zatrzyma tylko na powierzchni. I to znowu Jan prowadzi nas na te głębi życia Bożego.
To nam pięknie pokazuje, czym tak właściwie są sakramenty.
Bardzo prosta definicja, może pamiętacie, niektórzy się może uczyli takiej prostej definicji sakramentu, że sakrament to jest jakiś zewnętrzny znak głębokiej, wielkiej, boskiej rzeczywistości. My po to idziemy do różnych sakramentów i, i, i zobaczmy, nawet Eucharystia, najświętszy sakrament, to jest zwykły biały opłatek chleba. To jest zwykłe wino gronowe w kielichu. Ale gdybyśmy się tylko zatrzymali na tym znaku, a nie uwierzyli, że za tym znakiem jest prawdziwa obecność. I Jan to samo chce powiedzieć o chrzcie, ale też samo chce powiedzieć o Jezusie.
Że on przynajmniej i ci jego współcześni widzą dzieciątko Jezus, widzieli w Nazarecie dorastającego młodzieńca, teraz widzą Jezusa, który stoi w kolejce z grzesznikami do Chrztu Świętego i czasem trudno w to uwierzyć. Czy na pewno ten Jezus ma moc? I my możemy mieć z tym kłopot, chodząc nawet do kościoła. Tyle razy chodzimy na mszę świętą, tyle razy widzimy ten Najświętszy Sakrament, tyle razy już byliśmy na niejednym sakramencie. Czy to w ogóle działa? Czy to ma moc? Jeśli nie wierzymy, że za tym zewnętrznym znakiem jest Boża rzeczywistość, no to się zatrzymamy tylko na znaku i nie pójdziemy głębiej.
To my życzymy dzisiaj, żeby pójść głębiej, jednak wyruszyć.
I doświadczać Jezusa. Wtedy będziemy świadczyć. To samo świadectwo będzie wypływać z tego doświadczenia.
Nie musimy się lękać dawać świadectwa o Jezusie, prawda?
I tego życzymy. I, i jeśli tylko uwierzymy i, i odpowiemy sobie tak uczciwie, kim jest dla mnie Jezus, czy naprawdę jest Bogiem. Jeśli będziemy żyć tą prawdą, to świadectwo samo z nas będzie wypływać.
A niedzielną Ewangelię rozważał z nami ksiądz arcybiskup Andrzej Przybylski. Bóg zapłać. Szczęść Boże.
Bóg zapłać, szczęść Boże.
Słowo życia. Do słuchania w Radiu eM oraz na w w w kropka radio em kropka p l oraz do obejrzenia na YouTube'owym kanale Radia eM.